dwudziesty ósmy luty, piątek, godzina dwudziesta trzydzieści. Dzień, który zapadnie w pamięć na długie lata. Zakończmy świętowanie pięćdziesięciolecia z przytupem na meczu z G T S-em. Cały Tczew na mecz. Arka po śmierci.
Ostatni lutego dwa zero dwa pięć. Zabieramy swoich bliskich, cały Tczew jedzie na mecz. Jedziemy specjalem żółto-niebieska rodzina. Jebać G T S i tylko Arka Gdynia.
No i znów rusza tczewska szarańcza, T P A G banda, czyli siła tego miasta. pięćdziesiąt lat, kontynuacja historii. Dawaj z nami na mecz, nigdy tego nie zapomnisz.